Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj odwiedzimy Baro, który przybył na ziemski przekaźnik Strata. I cóż tym razem Baro ma dla nas? Już na samym początku widzimy skórkę kultu Rashantur do włóczni, wulkaniczną krawędź, czyli obrażenia ogniowe i szansa statusu do broni białej, rozpruwacz Grineer Prime, czyli obrażenia przeciwko Grineer do broni białej, Pustoszyciel Prime, czyli obrażenia krytyczne do strzelb, lodowe okowy Prime, czyli obrażenia od zimna również do strzelb. Dalej mamy Syandane Yamako Prisma, Ogon Strażnika, Koi Prisma, Scena Krypta Inarosa, skórka do Semitara, diadem dla naszego operatora, skórka Tosun do podwójnych Grakat, skórkę Immortal do Zephyr, maczetę Prisma, skórkę Elixis do Sonicora, dywan, Greenlock Prisma, pluszaka pustynnego ślizgacza, znak Prisma Lotus, kartę Prex, skórkę Katir dla naszego Moa, naramienniki, nagolenniki, napierśnik Mulciber, jak i oczywiście misję na pustynnego władcę Inarosa. A teraz co warto kupić, żeby sobie nieco zarobić? Na pewno rozpruwacz Grineer Prime potrafił osiągnąć bardzo wysokie ceny, nawet do 800 platyny za wymaksowaną sztukę. Pustoszyciel Prime, jak i również Lodowy Okowy Prime mogą się sprzedać za te nieco średnie pułapy platynowe, jak i oczywiście bronie, czyli Maczeta Prisma i Greenlock Prisma również znajdą swoich właścicieli w waszym sklepie, także warto je nabyć. A wam jak się podoba ten Baro? Liczyliście na coś więcej? Czekaliście na coś? Jesteście zadowoleni z nowej skórki? Dajcie znać w komentarzach.